Witam. Mamy drugi styczeń, więc trzeba sprawdzić, ile zeżarło nam to urządzenie, które jest w tej chwili za mną. No może nie to tak bardzo, tylko ta, co jednostka jest we wnętrzu w grudniu. Zobaczymy, jak to wygląda. Zaraz pójdziemy do licznika, spiszemy tam te wszystkie dane. Policzymy potem to i zobaczymy, jak to wyszło, czy tanio, czy, czy drogo. Może być drogo, bo grudzień nie był jakiś tam takim strasznie zimowym miesiącem, ale pierwsze dwa trzy tygodnie grudnia były dość chłodne. Dość, czyli tam były takie minusowe temperatury. Chyba ze dwa razy nawet było jakoś minus pięć, osiem, czyli nie taka prawdziwa zima, ale ogólnie było troszkę minusowo. I co? No i zobaczymy, czy to tak dużo zżarło, czy niedużo. Um, jeden powie oczywiście, że dużo, a drugi powie, że niedużo. Poza tym byłem dzisiaj, powiem wam, że w mieście, bo dzisiaj jest sobota, e, chciałem iść do fryzjera, ale się okazuje, że chyba nie wiem, albo są dzisiaj nieczynne, albo w ogóle nieczynne, bo ja już nie nadążam za tymi, za tymi różnymi takimi e, obostrzeniami, e, co, jak i kiedy. Wiem, że chyba galerie są zamknięte, ale fryzjerzy myślałem, że są otwarci, ale nie wiem, może tylko dzisiaj są zamknięci, bo to taki czterodniowy maraton noworoczny wyszedł. Oj, żołądki i wątroby to tam ludziom będą wysiadały pewnie. No ale co, tu nie ma co za bardzo, za dużo gadać. Tutaj widzicie dom, który miał być już dach przed świętami zrobiony, ale pogoda trochę też pokrzyżowała plany i, i nie został zrobiony. Tam też te, co budują się domki na sprzedaż, to, to też się wszystko zatrzymało na etapie prac ziemnych. Dobra, nie ma co tutaj gadać, idziemy, zobaczymy, spiszemy licznik, jak to wygląda. Później pójdziemy trochę przed telewizor i przed telewizor, przed laptopa i tam y, sprawdzimy też aplikację, co ona pokazuje. Jak wiecie, ta aplikacja, nie wiem jak w innych firmach, ale w tej firmie jest aplikacja ogólnie tragiczna. Znaczy, może nie to, że tragiczna, tylko taka pff, pokazuje czasami co chce, o, w ten sposób. Także musimy, patrząc na aplikację, to niczego się w zasadzie nie dowiemy, tylko musimy mieć odczyty z licznika lub z podlicznika, jak ktoś tam ten podlicznik ma. Dobra, idziemy spisywać licznik, zobaczymy, jak to tam wygląda. No to co, idziemy do licznika. Zobaczymy, jak to wygląda. E, te zużycie.
Jak widzicie, u nas troszeczkę śniegu jest, ale temperatura w tej chwili chyba na, na plusie. Śpiewa mi tu jakaś sikoreczka na głogu, jedynym drzewie. Czyli mamy coś takiego, zeszycik i mamy licznik. Otworzymy go tutaj zaraz. Jak on tutaj działa. Tak jak wam mówiłem, mamy drugi. Mam nadzieję, że tu będzie widać troszkę. Musimy poczekać, aż poprzeskakuje wszystko. Dzisiaj mamy drugi zero pierwszy. Zapiszemy to sobie tutaj i już mamy osiemnaście trzysta osiemdziesiąt. osiemnaście trzysta osiemdziesiąt. Tutaj zapisaliśmy. Hmm, jeszcze raz poczekam na chwileczkę na korektę, bo tutaj te liczniki teraz te nowoczesne to takie, że zanim pokażę wam zużycie, to, to sporo minie. To jest godzina. Tam była data, teraz godzina. Taryfa jaka G jedenaście. To mam nadzieję wszystko widać. I teraz jest taki nie wiadomo co. No niestety tak to działa, że musimy chwilkę i mamy osiemnaście trzysta osiemdziesiąt. Czyli no powiem wam, że pięknie jest. I zamykamy to z powrotem już. No w sumie to jest nam niepotrzebne. Tylko żeby zamknąć to, coś tu czasami nam nie załapuje. Ok, urządzenia elektryczne zamknięte, licznik e, spisany i już widzę, że jest koło tysiąca kilowatogodzin. E, No ale zaraz pójdziemy jeszcze dokładnie, przeliczymy to wszystko i zobaczymy, czy to wyszło dobrze. tysiąc kilowatogodzin, no to dość sporo. Zaraz podejmujemy prąd użytkowy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Już konkretnie te zużycie naszej pompy, czyli na ogrzewanie domu i na, i na podgrzanie ciepłej wody. Tak więc już przed laptopem zobaczymy zaraz, co tam pokazuje też aplikacja. Jak widzieliście, tam chyba zużycie jest dość duże.
bo w ciągu miesiąca to jest tysiąc dwadzieścia pięć kilowatogodzin. Mam nadzieję, że to tam widać zapisane. Ja tutaj Wam też to pokażę później na takim, jeżeli dam radę, na tym, bo tam sobie zapisuję teraz co miesiąc. Jak wiecie, ja nie mam podlicznika i nigdy go nie będę miał, bo nie jest dla mnie potrzebny. Ja, dla mnie jest potrzebne tylko ogólne zużycie, czyli na tym głównym liczniku, po to, żeby określić, ile będę potrzebował, jaką moc paneli na dachu, żeby zmniejszyć, zmniejszyć, no zlikwidować jak gdyby te rachunki, tam będę płacił, nie wiem, dwadzieścia czy, czy tam trzydzieści złotych tylko miesięcznie wtedy. Więc tak jak widzieliście, tysiąc, tysiąc dwadzieścia pięć kilowatogodzin. Teraz pokażemy, zobaczymy, co pokazuje nam aplikacja. Najpierw pokażę Wam to, co pokazuje telefon, czyli aplikacja w telefonie, ale to chyba się ogólnie summa summarum zgadza, ale pokazuje aplikacja taką wartość, czyli sześćset, już się nie wiem, mam nadzieję, że było widać, <clears throat> sześćset osiemdziesiąt cztery kilowatogodziny na ogrzewanie, czyli przy moim zużyciu tysiąca kilowatogodzin i troszeczkę jeszcze, aplikacja pokazuje prawie siedemset. Więc zobaczmy teraz, co pokazuje tutaj ta aplikacja właśnie, ta aplikacja w laptopie. Czyli ostatnie gdyby trzydzieści dni, tu faktycznie, że pokazuje od trzeciego, to już jest inne, ale tu mamy tą wartość, jak gdyby dodamy, to mamy sześćset osiemdziesiąt cztery kilowatogodzin, czyli za y, ogrzewanie plus y, woda użytkowa, tak? Mamy licznik prąd zużycie, ja ruszyłem piętnastego lutego. Y, Ja startowałem ogólnie nie z zerowego licznika, tylko z trzynaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt miał już. W tej chwili mamy osiemnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt. Tutaj mam wpisane zużycie ogólne domu, pamiętajcie, ogólne domu z tamtego miesiąca, czyli z grudnia dwa tysiące dwudziestego i zużycie wyszło tysiąc dwadzieścia pięć kilowatogodzin. To był taki grudniowy miesiąc, więc myślę, że minimum te trzysta kilowatogodzin trzeba odjąć, więc zużycie pompy ciepła plus woda użytkowa, czyli na ogrzewanie i na wodę użytkowe, użytkową, to około jest siedemset kilowatogodzin. Ja nie, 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 nie tak nie mocno aż nie dobijam się do tego, czy to siedemset dwadzieścia jeden, czy tam sześćset osiemdziesiąt, czyli myślę, że około siedmiuset. Te trzysta w tym miesiącu grudniowym na pewno trzeba odjąć, to taki świąteczny miesiąc, więc sporo tego prądu idzie, dłużej siedzicie, szykujecie coś tam na, w piekarnikach, w tym, to, to, to nie ma jakiejś tam innej opcji, więc aplikacja troszkę przekłamuje, ale nie dużo. Myślę, że może tam z pięć procent jakby tak wychodzi, może maksymalnie dziesięć procent, czyli jakieś z tego, co aplikacja pokazuje sześćset osiemdziesiąt, no to tam może siedemset dwadzieścia, no siedemset pięćdziesiąt to myślę, że to już jest maksymalne zużycie tego prądu, tak jak tutaj, yy, czyli musiałbym tam po prostu odjąć i tyle. Ile to kosztuje w złotówkach, yy, czyli no, pomnóżmy te siedem razy sześćdziesiąt pięć, czyli siedem razy sześć mamy czterysta dwadzieścia, yy, plus siedem razy pięć trzydzieści pięć, czyli czterysta pięćdziesiąt złotych. Tyle kosztowało mnie ogrzewanie tego domu i podgrzanie wody użytkowej w miesiącu grudniu. czterysta pięćdziesiąt złotych to jest, nie wiem, granica pół tony peletu, pół tony, pół tony węgla, czyli tak nie wiem, no, czy to jest dużo, czy mało. No, miesiąc nie był też taki mocno jakby zimny, aczkolwiek te pierwsze dwa trzy tygodnie, jak wam już wcześniej tam mówiłem, były dość chłodne. No, co tam mogę jeszcze powiedzieć na temat tego? No, pokazałem Wam zużycie, pokazałem Wam mniej więcej troszkę, jak to tam się robi, co miesiąc trzeba iść spisać. Ja wiem, że wiele osób powie, że ale to jakbyś miał podlicznik, to super, już masz, masz do kilowata policzone, ale to dla mnie jest naprawdę mało ważne. Dla mnie ważne jest zużycie ogólne prądu przez mój dom, bo to będzie potrzebne mi do podjęcia decyzji, jaką moc muszę mieć tych paneli, jak Wam mówiłem, bo te panele będą montowane pewnie w marcu, może w kwietniu. Pokażę Wam wszystko to dokładnie, jak się to montuje, bo jest to, pamiętajcie, bardzo prosta sprawa. Ja będę montował sam, więc wszystko to nagramy i zobaczycie, że jest to proste i śmieszne. Suma summarum, jak gdyby. I tyle, no nie ma co tutaj więcej oczywiście gadać. Reszta będzie w opisie. Każdy mniej więcej mój dom zna, z tego co tam tak kojarzę, przynajmniej ta większa, os- większa część osób, która mnie jakoś tam w miarę stale ogląda. To jest sto trzydzieści dom metrów, sto dziesięć jest podgrzewany, czyli sto tutaj jakby w, w mieszkalnej części i dziesięć metrów pomieszczenie gospodarcze jeszcze jest dogrzewane. I tyle, no.
Wiadomo, że styropian czy tam na dole, czy na boku, czy na górze to są takie standardy. Ja w tym grudniu nie miałem jeszcze pokończonego też do ocieplenia zrobione na górze, więc też może troszeczkę takie zużycie jest yy, troszkę wyższe, bo tam myślę, że gdyby było już wszystko pokończone na czas, to, to może z pięćdziesiąt kilowatów byłoby mniej. Może, nie wiem, trudno mi to ocenić. Nie jest to dla mnie jakby najważniejszą rzeczą. Ania mi tu pokazuje, że chleba nie ma. Yy, no, Ania, kupiłem, byłem w mieście, kupiłem. Jest w garażu. Trzeba tylko przynieść. No.
Twoje szczęście.
Też cię kocham.
Ja też cię.
No widzisz. Także co, no na razie trzymajcie się. Tak jak wam mówiłem, wszystko będzie w opisie i, i ty, to dla tych, co tam nie oglądają. Trzymajcie się.